Dobra, Elson, ze mną Tom, jest ze mną Tomcio, <laughs> jest z tej strony Tomcio, ze mną jest Oli.
Siema.
Dobra, no i oprowadzamy Oliwiera po świecie. Ogólnie od ostatniego live'a jest około 12 godzin różnicy. Ostatni live w sumie 5 godzin trwał, to mój rekord. I idziemy do Kani. To jest Kania, Kani dom. Tam jest dziura, Oli, możesz iść sobie zobaczyć, ale widzowie nie zobaczą jej. Bo tam będzie taki specjalny materiał.
O Jezus Maria.
I sobie pomyśl, Oli, i dodaj sobie jeszcze tak 30 kratek.
O Jezus Maria.
No, i teraz chodź tutaj. Co się zmieniło u Kani, to tam bardziej i na dole, ale to tam w sumie mniej, bo bardziej się w kopalnię zmieści. O Boże, ile skrzynek mam, w sumie tu nie patrzyłem.
O kurde.
On trochę tego tu ma. Ogólnie tutaj on ma taki fajny mechanizm, tylko nie klikaj mu. On sobie ustawił tutaj skrzyneczki, nie? Jak ktoś tam idzie.
Mhm.
I ja właśnie muszę jakoś trofeum ogarnąć właśnie z tym wózkiem. Dobra, tu mamy takie coś. Tam jeszcze jest taki jego domek. On zaczął go budować, ale stwierdził, że po tak długiej przerwie Minecrafta on nie umie budować.
Okej.
No i zaczął tak sobie budować i stwierdził, że to nie dla niego. A co tu w ogóle jest? Na dole nie byłem. Jesteś na dole? Dobra, na dole nic nie ma. Nie musi schodzić. Są po prostu schody.
Spoczko.
A na górze coś jest? A, balkon taki. Nieskończony. On powiedział, że on tego domu nie kończy. Nie wiem, dlaczego Kani nie ma, tak by był na odcinku. Ale dobra. Tutaj mamy krówki Kania, ale do tego się schodzi na dole. Oli przodem. Goście puszczam przodem.
O, chicken.
No. Tu go Kania sobie złapał. Tu mamy krówki i dwie świnki. Znaczy krówki, krówkę. No i tu mamy jeszcze hodowlę królików.
No.
Wiesz, jak on się męczył, chłopie, żeby tutaj je oddzielić. Tu dał czarne, a tu dał brązowe. A wiesz, coś śmieszne? A jak on je rozmnażał, nie? To mu czarny wyszedł. Tam w rogu czarny jest.
Aha. <laughs> No jest czarny jeden, widzę go.
No i idziemy szybko jak burza, żeby minutki. Ogólnie to jest plantacja bambusów. Kania mi oczywiście bambusa ukradł jednego i zaczął sobie sam hodować bambusy. Ale na spoko to wygląda, jakby on sobie tak to otoczył dookoła. No i teraz musimy pójść do... W sumie czekaj, nie. W sumie tam jeszcze jest farma Kani. Tam o, jak popatrzy się do przodu, widzicie tam trzcinę cukrową, nie?
No.
To tam była farma Kani, ale widzę, że już nic tam nie ma.
Dobra, jedyne co muszę pokazać, to muszę pokazać chyba portal do Netheru. Kasperek nie grał, Marksio nie grał na świecie, więc w sumie nic się od poprzedniego live'a nie zmieniło, ale Oli nie wie, że Kasperek tutaj gra, więc sobie pokażę mu, gdzie on mieszka. O, widzisz tą górkę? Tam są skrzynki?
No.
Tam Marksiu mieszka.
No. Chyba byłem na tej górce przed chwilą.
No to właśnie tam Marksiu mieszka. Pójdziemy sobie na dół. A co tu leży? O, surowy królik. I skóra królika, dobra. To w sumie nic nie bardzo ciekawego nie ma. Tam jest mój domek, do którego dojdziemy w sumie teraz w sumie idziemy. Tam jest plantacja trzciny, bo moje bambusy się trochę rozrosły, kaktusy mniej więcej mam. I w sumie to co się najwięcej zmieniło, Oli, bo ty chyba na live nie byłeś 5-godzinnym, jak otwierałem ten świat.
No nie byłem.
To właśnie różnica jest taka, że właśnie tu dorobiłem ścieżkę. Troszeczkę tutaj jest różnicy w skrzynkach i to nic to tam za bardzo mnie nie interesuje, bo byłem troszeczkę na wyprawach.
Ej, czekaj, bo co mi coś nie pasuje. Już wszystko dobrze.
No, tu właśnie mam... Tu mi creeper wybuchł, dlatego jest taki syf, nie chcę mi się sprzątać. Ale ogarnąłem trochę ten domek, zacząłem robić.
Aha, okej.
On jest dopiero w fazie budowy, ale no spoko będzie. To będzie ogólnie balkonik, dlatego jest taka dziurka tutaj.
No.
No i no co, zapraszam.
Czekaj, czekaj, tylko się podrapię. Okej, idę.
Okej, ogólnie wpadłem na pomysł, że tutaj pod schodami są beczki, nie? I jak je pootwierasz, to tutaj są to, co wyłowiłem.
No.
Czyli tutaj mamy zaklęte książeczki, a na przykład w tej mamy rybki. I wszystkie
A jakie to są? Uuu, ta jest fajna.
różne. Mam tu jeszcze enchantowane wędki, tu mam jakieś rybki, na górze mam różne rzeczy. Na dole będzie magazyn, tylko go zamurowałem, żeby, bo tam mi się chciało pochodni dawać. Stwierdziłem, że schodki sobie takie dookoła zrobię. Tu mam drugie piętro, na którym na razie nie mam pomysłu, co mogę zrobić.
Jeszcze mi się pad rozładuje zaraz.
I... Oj, słabo.
Dobra, podłączony już jest.
Tu właśnie mam drugie piętro, na którym na razie nie mam pomysłu, co mogę zrobić, ale wiem jedno, że tu będzie balkon. Tu będzie taki balkonik, bo myślę, że może być spoko. No i chyba już słyszysz na słuchawkach
Tak.
moja plantacja marihuany. <laughs> No mamy koty, bo ja robię trofeum, żeby oswoić 20 kotów, nie?
No.
No i właśnie mam je 7. Ogólnie byłem na wyprawie, żeby zrobić trofeum, żeby rozmnożyć pandę. To wziąłem te 4 papugi. Znaczy te 4 papugi wziąłem i teraz brakowało mi 3...
Czemu ona jest czarna?
To bo jest szara, a ona jest w cieniu.
Aha.
No i brakowało mi, jakby powiedzieć, czerwone, nie? I poszłem po czerwoną, to od razu niebieską wziąłem. No i no, jest Diego V4, kto oglądał live, ten wie, że ja mam kilka światów i to jest mój czwarty świat, więc czwarty pies, nie? I czwarty Diego.
No i mamy kitka. Jeszcze jest kitek rudy. Dwa name tagi użyłem.
Hitek.
No. Tu użyłem dwa name tagi. Ogólnie Oli, nie wiem, gdzie będziesz chciał się budować. Gdzieś koło mnie, może gdzieś indziej. Nie wiem. Tutaj zrobiłem...
Ja chciałem tutaj o na tej górce sobie taki zrobić domek w górce. Kawałek taki na zewnątrz.
A... Pójdź, spadłem. Tutaj na tej górce.
Tak, tak, tak.
No ogólnie tutaj młody, kto był na live, ten wie.
Na tej małej.
Nie chodzi mi o tego młodego, co rozbawiał, chodzi mi o tego innego. On ma tu sobie taką kanciapę. Ogólnie rąbaniutki ma 42 diamenty i rozumiem, że on bez fortunki je wykopał?
Co?
40... On ponad tyle diamentów wykopał bez fortuny, nie? Rozumiesz, że Kania ma fortunę trójkę, ja mam fortunę dwójkę, jakbyśmy to my kopali, to byśmy mieli staków? Kania z fortuną trójką by 3 staki wykopał.
No.
Miałby szansę. No i idąc do góry mam jeszcze jeden domek. Mamy od młodego również, ale od tego śmiesznego młodego, który jest zarąbisty. Musisz go poznać kiedyś, teraz Fortnite'a gra, więc nie wbije i on sobie zrobi takie coś, nie? Bo ja tu ogólnie 11-latków na serwer <laughs> puściłem. Troszeczkę drewna pozbierał, troszeczkę tego ma, więc coś tutaj chłop ogarnia. On ma wpis do jedzenia i złota w sumie.
No.
W sumie nie wiem, co ci na start dam, jakieś jedzonko ci papciu dam. A, i tam na dole jest portal, jak widzisz.
No, widziałem go. I tam jest wioska dalej, też widziałem ją już.
Wioska już jest opuszczona, bo zombie wszystkich wieśniaków zabiło.
Aha, no super.
No, a kotów też już nie ma, bo Kania jest zarąbał.
Też tak miałem kiedyś.
No więc w sumie to się zmieniło na tym świecie.
Aha.
Ogólnie ten odcinek... Co dzisiaj jest, Oli? Wtorek.
Dzisiaj wtorek, no.
Na środę będzie... W sumie na środę dwa odcinki? Dobra, jutro będą dwa odcinki na YouTubie. Niech stracę. Dobra, więc tak, teraz przydałoby się Oliwierowi jakiś papciu dać. I coś porządnego na start, Oli. Coś porządnego na start.
Uuu, dziękuję bardzo.
W sumie niech stracę. Masz jeszcze.
O.
Bo tamto masz sobie wykorzystać mądrze. Tutaj w sumie nic. Masz ziemię, żebyś sobie zbudował jakąś lepiankę. <laughs>
<laughs> Nie, wiesz, ja zainwestuję w to.
W sumie No, to właśnie o to mi chodziło. <laughs> I później do skrzynki możesz schować.
Okej.
Bruksę możesz już teraz już na starcie. I tak, mam tu jakieś buciki. Tego ci na pewno nie dam.
<laughs>
Bo kolczacy to sobie zostawił, w sumie mogę ci dać to na start. Jabłuszka ci nie dam, ale mogę ci dać na przykład to. To się w sumie przyda. Sadzonka jak też ci nie dam, bo sam mam ich mało. Ale no chcę ci coś podarować, ale nie umiem tego znaleźć w sumie.
Daj mi chwilę, okej.
Okej.
Ja to bym ci znalazł. Damy ci na pewno sadzonkę. W sumie mogę ci dać pamciu, pamciu, amciu. Ej, serio nie mam tego? A nie, dobra, tu są. Wiem, że to jest troszeczkę niegrzeczne w sumie, co teraz zrobię. Ale tego też nie chcę mieć w tej skrzynce. Dobra, gdzie jesteś? A, tu. Dobra, jest tak. Byłem na wyprawie i trafiłem na coś takiego, nie? Dam ci od razu gratisowo to, to, to.
No. O, dzięki, dzięki.
Masz chlebek, węgiel na pochodnie, masz jakieś deski, kaktusa, arbuza i sadzonki czegoś tam.
Łoj.
Czy coś jeszcze jest ci potrzebne?
Jezus Maria.
Czy coś będziesz potrzebował, tak szczerze? W sumie nie wiem, jakby... O, mogę ci w sumie zaoferować za gratisowo drzwi, bo potrzebuję tylko jedne, więc masz za gratisowo drzwi weźmiemy do domu, bo potrzebuję na
Okej. A masz dwie pajęczynki?
pajęczynki czy nici?
Nici w sumie, no nici.
Nici, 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 nici. Nici, nici. Mam trzy. Starczy?
No dwie potrzebuję.
A, czekaj, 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 czekaj. No i gratisowo masz zbroję dla konia i jeszcze jakieś siodełko ci dam.
O.
Jestem bogaty. Ale to tylko na razie.
O.
Ej, i ogólnie jeśli chcesz iść na wyprawę, to musisz się przygotować, że musisz chodzić teraz po 8000 kratek jak coś.
Okej. A to dzisiaj już?
No to tylko mówię. Nie, że nie ogólnie, tylko mówię, że jak ty sam będziesz chciał iść na wyprawę, to za tobą musisz iść minimum 6,5? Nie, 6. 6000 kratek, aż dojdziesz do pustyni, gdzie będą dwie wioski obok siebie i świątynia, to tam byłem ja i dalej nic nie było i 7000 w tamtą stronę, około 3000 w tamtą stronę, no i koło spawnu w sumie nikt nie łaził. No, nikt nie łaził.
Koło spawna tylko ja byłem, jak szłem.
No właśnie, ja będę w sumie jeszcze koło spawnu szedł. Dobra, więc w sumie nie wiem za bardzo, co możemy robić, więc w sumie mam 11 minut odcinka, więc moglibyśmy w sumie nagram odcinek, jak pomagam tobie robić lepiankę, więc chodź Oliwier, idziemy robić lepiankę. Gdzie ten domek robimy?
No na razie...
A, jeszcze tam jest taki typek, taki murzynek. Wbił na live i pytał się, czy może grać. No to powiedziałem, no dawaj. I wbił i zaczął kopać tą dziurę, co tam widziałeś. I sobie poszedł. Dobra.
Wiesz co, ja na razie tą lepiankę bym tutaj zbudował. Coś takiego.
Wiesz, zawsze możemy zrobić bazę, a dom zrobić. Patrzę na mnie, nie? Skrzynki sobie latają, a domek jest w budowie, nie?
No.
Kania w sumie też tak ma.
Kurwa, ja wiem, co by się tobie przydało łóżko w sumie dać. Ale ty sobie robisz drapiankę z dirtu?
Na razie tak.
A to czy nie łatwiej byłoby się wkopać w górę?
No właśnie chcę na razie, tylko tutaj będą na razie moje skrzynki.
Jakbyś to... W sumie to... No mieszczą się 3. 3 na 3, 3 na 3. W sumie... Tu dwie, tu dwie, tu dwie. No może. Dobra. W sumie nie wiem, co można zrobić. Ja w sumie pójdę ścinę pozbierać.
A ja idę się już kopać w górę.
No ogólnie dla osób, które to oglądają i chcą na tym serwerze naszym, no w sumie moim zagrać, prosta sprawa, dajcie mi subskrypcję, dodajcie mnie do znajomych. I niestety na tym serwerze jest malutki problem. Na tym serwerze mogą grać tylko gracze mający PlayStation 4, bo niestety mój kolega, który ze mną ten serwer prowadzi, nie ma problem z kontem Microsoft. Co oznacza, że no jakby to powiedzieć, nie może grać z Xboxem, nie może grać z Nintendo, nie może grać z telefonami, z komputerami, może grać, nawet nie może grać w sumie na serwerów, które są live z serwerów. Nie może sobie oczywiście na to pozwolić, więc jakby to powiedzieć, no przykro mi, na tą edycję niestety nie możecie zagrać, ale na inne edycje możecie na pewno sobie zagrać, więc jak coś, to dla osób, które grają na Xboxach czy coś, to Tomcio Tomi 11 zapraszam dodawać do znajomych, a do PS4 no w sumie nie muszę mówić, bo tak i tak są. W sumie nie wiem, czy będę zmieniał nazwę na Tomcio. Sobie tak myślałem, żeby nie zmienić w sumie na ten, na nazwę na kanał, znaczy tego konta. Tak jak mam nazwę tego, jak to się nazywa? YouTube, nie? O Boże, Boże. Ogólnie Oliwier, ja sobie ten dzisiaj Uncharted pobrałem.
No.
Jeszcze raz. I będę wracał do nagrywania tej serii. Bo tak stwierdziłem, że GTA troszeczkę na tym kanale już jest. Troszeczkę takie odcinki są, bo mam na zapas nagrane jeszcze dwa odcinki. Czyli teraz czwartek będzie odcinek i za tydzień czwartek będzie odcinek. Bo one są już w sumie na YouTubie, tylko są jako prywatne, nie?
Czemu tu creeper wybuchnął? Nie lubię creeper wybuchami.
Aha, Tomek, ja się chciałem ciebie zapytać, czy będę mógł pożyczyć od ciebie Red Deada.
Red Dead Redemption?
No.
No.
Okej.
Wszyscy się na tego Red Deada rzucili. Red Dead jest spoko ogólnie, tylko jak już mówiłem, Red Dead waży musisz być przygotowany, że Red Dead Redemption będzie ci się pobierał około... No, jak będziesz pobierał Red Deada, nie możesz niestety, jakby to powiedzieć, no nic robić, nie? Bo musisz wsadzić najpierw pierwszą płytę, ona się będzie pobierała tak około chyba pół godziny i dopiero będziesz mógł w sumie wsadzić drugą płytę, ona się tam zainstaluje, będzie plik aktualizacyjny. No i to tak musi być gotowe, że przez najbliższy zostawiasz konsolę na około godzinę, dwóch pobierania, nie?
Ja jestem gotowy na to, że stawiam konsolę na 3 dni, więc no.
<laughs> A gdzie jest w sumie, a czemu? Tak na 3 dni w sensie? Ogólnie w Red Dead Redemption jest online, tylko pytanie, czy online jest w końcu darmowy, czy trzeba je osobno kupić, bo ponoć, żeby Red Deada grać, nie można mieć tak jak ten, jak w Minecrafcie jest, znaczy jak w GTA jest, że po prostu włączasz online i grasz. Znaczy na PC tak słyszałem. Nie wiem, jak jest na konsolach. Ogólnie fabuła w Red Dead Redemption jest spoko nawet, tylko ta gra mi się jednak taka, jakby to powiedzieć, dłużyła, nie? To jednak, jakby to powiedzieć, ja Red Deada, tak powiedzieć, szczerze mówiąc, nie chciałem. Ja go dostałem. I to było takie, no, że jak spoko, pogram sobie w go, ale no tak jakoś, no chemii w tym związku nie było, tak to powiedzmy.
Okej.
Gra jest spoko, naprawdę fabułę ma spoko, misje są fajne, ale jak już powiedziałem, uważam, że ta gra nie jest dla mnie. Próba numer 2 będzie, jak kupię sobie PS5, nie?
No ja tak samo jak kupię PS5, a ja szybko chcę kupić.
A jak będziesz miał PS5, ja ci chłopie daję wszystkie gry na PS5, nie? Po prostu pograj sobie, wykorzystaj moc tej konsoli, naprawdę, ja ci oddam wszystkie moje gry.
Spoko, jak chcesz.
Nie no, żartuję, znaczy nie oddam, pożyczę.
No wiem, o co chodzi.
Na przykład Spider-Man Miles Morales mogę ci pożyczyć na PS5, jakbyś miał.
No.
Bo ty PS5 jak się uda, będziesz miał w sumie szybciej niż ja, bo tam chyba ci się jeszcze... Bo ty masz w sumie ile już zbierane, nie?
Na PS5 już mam 1000 zł nazbierane.
No, a ja mam właśnie tysiaka nazbieranego na kompa, więc ja muszę najpierw kompa kupić, a dopiero później, a za rok w sumie 18, więc wtedy sobie wykorzystam pieniądze z 18 na zakup konsoli. Sobie nie tylko konsoli, bo na 18 chcę sobie zakupić, sobie myślałem może jakąś, jakby to powiedzieć, taką markowe ciuchy myślałem, żeby kupić, nie? Jakieś Gucci czy Supreme, coś takiego, nie?
Mhm.
To mogło być spoko. Ogólnie ogarnąłem już trzcinę cukrową, więc to sobie nawet nie jest takie tragiczne.
Jak coś mówisz, Tomek, to cię nie słychać.